Widzowi! Nie ma widzowi! Co ten gościu? Spiderman! Idziemy do restauracji. Ty! Mama! Mam dla ciebie szkło! Znalazłem. Fajne?
Do Catanii kupimy ten.
Zimno, bo nie wiemy, gdzie jemy, spójrz, gdzie jemy.
No idziemy na tą trawkę.
No.
Tak. Tak.
Czemu nie? Czemu, czemu?
Będzie śmiesznie. Adam, gdzie idziesz? A, okej.
No to idź z nimi, ja tu poczekam.
Nie przełaź tam, no co ty robisz?
Ale osiągnięcie, dostałem trawę.
<laughs>
Po pierwszym razem od grania 20 lat w
Achievement! Dotknął Adam trawy, brawo. Idź teraz ciąć drzewo.
Filmuj.
Co to jest? Ty, Adam! Ho! Adam! Pa! No ho!
No co?
Tutaj coś jest.
Ty, co to jest?
Nie wiem, patrz.
Czekaj, zrobimy shortsa. No dawaj na moją nogę, dawaj na moją nogę.
Robimy właśnie. Filmik to.
One, two, back in my room, three, four, back in the nine, five, six, looking.
Jak to ma sens? Mama, możemy zejść na dół? Możemy? Możemy zrobić achievement. Patrzcie, achievement. Dotknąłeś trawy.
Ej, nie pa jaki achievement. Adam. Nie, Adam został gówno man.
Gówno man. Gówno man!
O mega autograf od gówno mana.
Nie chcę autografu. Uciekam! Gówno man mnie goni. Mamo! Co ty robisz za zdjęcia? Na Insta stawisz? Tam udaje gównomena. E, Adam, ho!
Chcesz ode Nie, zaraz nazwę kiblomen.
Skibi.
Dobra, chłopaki, chodźcie, pójdziemy do tego sklepiku po rodziców, dobra?
To tutaj jest.
Dobra, ho.
Nie.
Idziemy. Wow! Belembo! Halo, halo! Jakiś gościu tam krzykał halo, Gia.
Dobra, czekaj, już
Hello, geometria.
Mam jakiś tam Włoch krzyknął halo, Gia.
Hello, geometria.
Halo, gdzie?
Jesteś na filmiku. Ty też już nie jesteś. Halo, Gia!
Hello, geometria.
Halo, Gia!
Geometria mówi tylko tak. I tyle. I tyle, tylko można chodzić.
Obserwujemy bardzo zwierzę tygrysowy Adam. Uważajcie, bo czasami może być niebezpieczny. Czasami udaje też gównomena. Adam, wracaj, tygrysie! Do filmu mi jesteś potrzebny. <laughs> Uważajcie, bo może skakać.
Mięso! Mięso!
Może myśleć, że jesteście mięsem. Chodźcie. Można się z nim przywitać. Jeśli jak ci nie odgryzie, oczywiście ręki. A! A! Boże, pomocy! Jezus Maria! O szef! Przemieszcza! O!
Nie, mięso!
A! Pomocy! Widzowie! Uciekamy! Parówka z Ikei! A! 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 Poczekaj! A! Zostaw chociaż moich widzów! Ej, widzowie! A! A! O Boże! Pomocy! A! A, moje jajka! O, widzowie! Atakuje mnie cały czas, ale mam strój ochrony.
Mamo, chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Nie wiem. O tu.
Idziemy.
Fundacja!
No. Ale no idziemy, tak.
A gdzie tata?
Tata?
Chodź ze mną, chodź ze mną!
Na tą samą?
Ale na serio.
No to?
Ładno, bardzo ładno.
Trzeba iść to.
Ale gdzie tata? Boże. Patrzę, to on tam. Simulator. Tata! Nie ma. Poszedł po mleko. Mój tata poszedł po mleko. Idę. No przesuń się szybko, idź mama. Nic. Kurde.
Nikodem, patrz, to jest moja dupa, więc jak to powiedziesz, to to jest gówno. I to jest moja baza, więc nie wolno wchodzić. Babko!
Jemy tutaj. Idziemy, widzowie. Te krzesło, wybieramy te krzesło.
Tu połowka.
No to siedź sobie trochę tu, trochę tam.
Ja chcę obok tatę.
Dobra, to i tak się nie zmieścimy, trzeba na dwa stoliki.
Siema, widzowie.
Chodź,
Idę. O!
Pewnie, że tak.
Elo widzowie.
Elo 3, 2, 0.
My chcemy koło ciebie.
A!
Andrzej z dziećmi, on jest najlepiej z dziećmi.
Tygrys sablozębny.
Dzisiaj śpi Andrzej z dziećmi.
I tygrys stoją nad widzami.
Nie!
Nad widzami.
To się chyba trzeba zamówić chyba, co?
Ej, potrzymasz chwilę?
O to?
No tak potrzymaj, wiesz. Pogadaj z widzami.
Tam są.
Tak się ziomek lol.
A tam jest większy stolik. Siedź tu na razie.
6, 7. Pomocy, jak chcę ściągnąć. Co ty robisz?
No i co? Idziemy? Idziemy, tam jest większy stolik. Idziemy stąd.
Ok.
Idziemy stąd, chłopaki.
Idziemy. A weźmiesz?
Wezmę.
Okej. Dobra, idziemy. Tata, chodź.
Dada.
Wow.
Dada.
Nie rób tego, Tymek.
You want to eat them?
Dada.
Eat and drink.
Zabieram ci fanów.
A, moi panowie są! No. Mama, bo ja chcę ściągnąć bluzę.
No to ściągaj.
To poczekajcie, dobra.
Ty ja też chcę ściągnąć.
No to ściągaj.
Kto pierwszy, ten gada z widzami.
Co tu masz? Przewieziemy to?
Widzowie, pierwszy! Ja pierwszy byłem, pierwszy, pierwszy.